No, to co? Wracamy już. Ej, Karyna, weź mnie na ręce, co? Ja nienawidzę spacerować. Ej, a nie masz krótszej smyczy, mniejszej jakiejś? Bo ta to taka długa, że się boję, że się zgubię się. Dobrze, że nie ma błota dzisiaj. Jeszcze by się jakiś brudas wytarzał i mnie ochlapał. Odrażające. Może ja będę rzucał patyk, a ty przynoś. Co? Jeju, przecież ziemia jest brudna, łapy sobie utytłam. Przepraszam, czy ja też mogę mieć takie butki? Matko pieska, przecież jest wiater. Fryzura mi się potarga, a całe rano ją ulizywałem. Czy panowie ptaszkowie muszą tak od bladego świtu? Człowieczko! Wracajmy już. Nienawidzę wychodzić na pole.
Hej!
O, siema Gutek.
Siema, jakie pole?
Ty, bo ja z Krakowa jestem, okej?
A, no dobra, to nara.
Ej, Karyna, znajdźmy jakieś jezioro, no i idźmy tam i będziemy stać na brzegu i nabijać się z psów, które są tak głupie, że wchodzą do tej wody. Fuj. Dlaczego nie urodziłem się kotem? Nie musiałbym wychodzić. Wiesz, Karyna, trochę ci zazdroszczę, że nie masz ogona. Nic tylko dynda i się brudzi. Nie, no wracajmy, już nie każ mi się załatwiać na dworze jak jakieś zwierzę. Mama mi mówiła, jak byłem mały, żebym jadł trawę, bo to dobrze dla psa. W ogóle nie ma opcji. Nie zjem czegoś, co jest zielone i chodzą po tym robaki. Bleh.
Hej, nie robaki, tylko insekty. Trochę kultury, co?
Robale. Chociaż ty to akurat ładny masz ten czerwony płaszczyk.
Nie, dziękuję.
Uuu, jaka piękna suczka. Karyna, uciekamy, zanim przyjdzie zagadać. Szybko! Idziemy już? W końcu do domu, ale super, nienawidzę spacerów. Ej, ale jak wrócimy do domu, to wyczeszesz mnie dokładnie, żebym nie miał piachu i brudu, co nie? No i w końcu. Obyśmy nigdy więcej nie wyłazili. Jakie to było dobre. Od razu lepiej. Już rozumiem, dlaczego taki marudny dzisiaj byłem. Ha. Mam nadzieję, że nie wzięliście tego wszystkiego na poważnie. Zdarza się najlepszym. Każdy ma humorki. Dajcie suba, pamiętajcie o łapce. Pa!
Dobra, mamy nowego Q&A, lecimy, zaczynamy, hej!
Pytanie do Gutka. Kiedy ostatnio widziałeś się z Koko?
Koko? A Koko to? A kto to to?
Pytania do Boczka. Czy jesteś władcą tego świata? Czy pozdrowisz Lusie i Miecie?
Boczek prosił przekazać, żeby przekazać, że Luci i Maci, że on jest władcą świata tego, hej!
Pytania do Boczka.
Jezu, czemu wszystko do Boczka dzisiaj?
Pytania do Boczka. Kiedy walka z Travisem? I pytanie do Koko. Kiedy będzie ślub z Boczkiem?
Dobra, Boczek i Travis za bardzo się boją, żeby ta walka się odbyła, ale żaden się nie chce przyznać. <laughs> Zapytaliśmy Boczena o ślub z Koko i straż pożarna właśnie go ściąga ze słupa, na który uciekł ze strachu.
Pomysł na odcinek. Pies versus labirynt.
Ej, nie musimy robić tego odcinka. Wszyscy wiedzą, że Gutek nie miałby żadnych szans z labiryntem. <laughs>
Pytania do Gutka. Czy wiesz, w jakim mieście mieszkasz? Czy nie potrafisz mówić Charlie? Czy tylko chcesz zdenerwować kumpla, bo zabiera ci panią? Od jak dawna mieszkasz z Charlie? M. Czy zakazana miska była kiedyś zamknięta?
Mieszkam w mieście i to mi wystarczy. Kto to jest Charlie? A, Churchill! Mieszkamy razem od... Wow! Zakazana miska to nie drzwi. Da się otworzyć.
O, super. Naprawdę urocze. Kocham.
A, to nie jest pytanie, ale dzięki!
Pytanie do idola Gutka. Co byś zrobił, jakby nie było twojej ulubionej karmy?
Słyszałeś, Bocz? Idola! Idola Gutka! Ha. To pytanie jest zbyt straszne. Moja karma nigdy się nie kończy.
Pytanie do Boczka. Czym byś chciał zostać oprócz kotem i psem?
Ja wiem, co Boczek by powiedział. Królem świata!
Pytanie do Gutka. Jak ty to robisz, rdze czasem zapominasz i ta karma jest dobra, ta dolina noteci... Co? <clears throat> Jak ty to robisz, rdze czasem zapominasz i ta karma jest dobra, ta dolina noteci. Aha. To może inaczej. Jak ty to robisz, że czasem zapominasz, jak dobra jest karma Dolina Noteci?
Mam bardzo krótką pamięć. <laughs> Z czego ja się śmieję?
Czy zjadłeś kiedyś karmę nieprzeznaczoną dla ciebie? Czy na przykład Boczek zjadł kiedyś psią karmę? Dlaczego Łukasz, pan Ramena i Pepera, niepewnie mówił do Ramena w odcinku Co mówią psy, kiedy się kłócimy?
Na to pytanie można odpowiedzieć na wiele sposobów. Na przykład, czy jeżeli w Polsce jemy ramen, to czy w Japonii jedzą pierogi ruskie? A jeśli tak, to czy wiedzą, że one są z Polski?
Pytanie do Gutasia.
O, Gutaś!
Jakie lubisz najbardziej jedzenie?
O, Gutaś, Boże, jakie słodkie, nie wytrzymam!
Pytanie do Gutka. Jeżeli byś musiał wybrać, to jaką supermoc chciałbyś posiadać?
Posiadam supermoc. I jest nią bycie słodkim. Cześć, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Nara.